Witam, z tej strony JadeitowyMistrz, a oto kolejny odcinek Bleacha, czyli zagrajmy w Bleach Heat The Soul sześć na konsolę PlayStation Portable, tak. Dzisiaj zaczniemy sobie kolejną walkę, będzie to walka Ichigo versus Grimmjow, tak. Grimmjow powalił Rukię mocnym ciosem, więc Ichigo, chroniąc ją, podjął z nim walkę. Nie wiedząc, czy wygra, nie wiedząc, czy da radę, spróbował, bo chciał chronić swoich przyjaciół, jak to Ichigo, ta. Dobra, no to sobie zaczniemy, prawda? I przedtem się jeszcze napiję. Mm. Oh. Dobre, dobra, jedziemy. <clears throat>
アランカルを率いて現世に現れルキアは、そし て
Ta Ichigo opowiada, że Arrancar Grimmjow przyszedł i chciał coś zrobić Ruki, ale Ichigo ją ochronił w porę. Hmm. No i sobie zaczniemy walkę, prawda, zobaczymy.
てめえ。
Ta, teraz Ichigo powiedział: Rukia, ty draniu, tak. No to zaczynamy. Ichigo w Bankai, czyli ja versus Grimmjow szósty Espada, jedziemy. O ty, sero mi puszczasz, skubańcu, zaraz ci pokażę. Getsuga Tensho ci jakąś puszczę. Cholera. Ho, ho, ho.
その調子だ。
Uuuu. Ła, Getsuga Tensho, Getsuga Tensho. Getsuga Tensho, kole, ge, jest. Ha, ha, ha. Ho. I co, Grimmjow, taki silny nie jesteś. Ho, ho. Dobrze, Ichigo.
本気で行くぜ。
Mam cię. Cholera, obronił się. Ikzo. Hu, hu, hu. Kurde, byłem taki szybki, no. Nie powinien mnie widzieć w ogóle. Ho, ho. Cyk. Jak widzicie, walka jest zacięta, a raczej Grimmjow zaraz zginie. <laughs> Zaraz ci dam.
本気で行 くぜ。
Mam cię. Cholera jasna. Chcę go zakoń- chcę to jakoś zakończyć fajnie. Kurde. <laughs> Jeden cios pięścią mi leży na rangę, aż zaliczyłem.
なんだ今のは。そんな技ウルキオラからの報告に入ってなかったぜ、死神。
がっかりせずに済みそうか、アランカル。
Ta. Grimmjow powiedział, że ten atak nie był taki silny, to była Getsuga Tensho.
上等じゃねえか死神。これでよ う やく殺 しがいが出 て くるって もんだぜ。
Powiedział, żeby go teraz nie rozśmieszał i walczył na poważnie, a Ichigo już walczył na poważnie, tylko Hollow mu znowu przeszkodził.
次はこっちの番だ。
Hmm. Chcę to zakończyć?
刀を 収めろ、グリムジョー。
No i przyszedł Tousen. Tak, Tousen także poszedł za Aizenem i zdradził społeczność dusz, niestety.
独断での現世へ の侵攻、完全 な命令違反だ。
A był taki fajny ślepiec z niego.
戻るぞ。お前への処分、ウェコム ンドで下される。
To wracają do Hueco Mundo, czyli posiedzenia Arrancarów.
No i koniec, tyle. Ichigo dostał w pierdziel niezły praktycznie. Niestety nie dało dokończyć walki się, zapisuje się gra, ok. No i mamy dwie walki, jedną dodatkowo, bo zaliczyłem tą walkę na A. A to będzie właśnie Tousen walczył z tym Grimmjowem. O, a to będzie nieważne co to za walka, na razie zaczniemy sobie tą, Tousen versus Grimmjow. Dlaczego? Ponieważ Grimmjow nie chce się słuchać Tousena i Tousen będzie mu da musiał dać nauczkę, bo jest silniejszy. A Grimmjow to taki pionek Aizena, można powiedzieć. No, tam trochę to wyhacza poza fabułę, ale taka tam była fajna walka w anime, mi tam nie przeszkadzała. Tam walka, to było tam takie jedno cięcie, można powiedzieć, ale to się przerodzi w walkę w tej grze. O, to jest Hueco Mundo.
謝罪の言葉はどうした、グリムジョー。
Będę walczył tą z Tousenem. O!
別に。
Nic nie będę widział, ale... O, dwie minuty mam z nim wytrzymać, ja go zabiję niż wytrzymam. Ale... O, co to pierwszy raz coś takiego... Znaczy już wcześniej coś takiego miałem, tylko teraz mi się to udało zrobić. Kurde, Grimmjow zost... Nie kop mnie tu. Takie natarcie na siebie dwóch mieczy, coś takiego. Wow, o ty skubańcu. O, nie, cholera. Jezus, ale co ten Tousen jakiś taki mało żwawy jest. Ho, ho, ho. I co? I co, i co? No, tylko że mnie nie zabił teraz, bo jak mnie zabije, to będzie lipa trochę. Wow, ho, fajne miecze. Wystarczyło podskoczyć i... Cholera, no i niestety mnie zabił. Wystarczyło podskoczyć i wcisnąć kółko i wtedy, prawda, robi, robi się te miecze, to jest bardzo fajny atak.
どうした、統 括官様。
No nie, spróbujemy jeszcze, spróbujemy jeszcze raz tą walkę, bo to był niestety taki fail. Napiję się jeszcze przed walką.
別。
Mm. Mm. Dobra, kolo original, dobra, jedziemy. Oż ty, <laughs> haha. Dobry jestem. To, to co, co ja puściłem jakąś srakę? Dobra, ho! O, to było dobre, Tousen. Zaraz to skończymy, Grimmjow. Leżysz. O, kurde, bankai robiłem, no. No, ho! Zaraz zrobię bankai na koniec, to zobaczysz, Grimmjow. Cholera. Ja chcę zrobić bankai. Mam. Udało się. No i na rangę S tyle. Przeciąłem go w takim dziwnym pomieszczeniu.
大義だ。お前の 行 い にはそれがない。
Tousen to jest jednak silny Shinigami, nie ma co. No i walka dodatkowa zakończona na rangę S, także jedziemy teraz z kolejną walkę, a to będzie Ichigo versus jego Hollow w świecie Zangetsu. A dlaczego? Ponieważ yy, Ichigo się zdecydował, żeby Hirako mu pomógł zostać Vizardem i żeby Ichigo mógł zakładać maskę jak wszyscy Vizardzi i po prostu mógł, mógł, mógł móc zyskać moce Hollowa. Tak, Ichigo będzie musiał pokonać Hollowa w świecie Zangetsu, czyli wejść... Wiecie, że Ichigo ma autyzm, więc musi wejść do swojego świata, żeby pokonać Hollowa i zyskać jego moce. Tak. A potem się zacznie trening z maską. Ale na początek będziemy musieli sobie, prawda, e, no, pokonać Hollowa. Oczywiście Hollow też będzie w Bankaju i będzie miał te same moce co Ichigo i to będzie trochę wredne, ale damy mu radę, tak myślę. Dobra, sobie chyba zaczniemy, co? Tryb story. Mm.
A, dobra kola. Oryginalna, original.
グリムジョーは当選によって戦いは途中、自 分 の中のホル力の差を思い知っ た俺はバイザーを
Tak, Ichigo opowiada, co było z między Grimmjow a Tousenem. Teraz powiedział, że, że zdecydował się pójść do Hirako i się zgodzić z tym, żeby, prawda, prze, przejąć moce Hollowa.
アラ ンカルに ボコ スカにやられてようやく決 心したっつうわ けやね。たく、来るの遅いで。そのくせじっくり俺らのやり方にコンパクなじまそう思たら、時間、ほんま、なめてんのかと思われる。
Hm. Ach.
しゃあけどまあ、お前は司会も挽回も、とんでもない。
平子の力で俺の体は炎になり始め、精神性、何度か来たことがある自分の精神世界。
Tak. Rozumiemy, że Hollow też będzie w bankę, ja już to wiedziałem. Teraz zacznie się walka, która jest jedna z tych fajniejszych, muszę powiedzieć, w Bleachu. Całkiem to będzie kozackie teraz. O, świat Zangetsu, budynki.
どうした？ずいぶん浮かねえ顔してるじゃねえか。
Hm, pyta się Hollow, co jest Ichigo, jesteś zdenerwowany?
え？残月のおっさんは
O, i teraz Ichigo się pyta, gdzie jest Zangetsu.
イチゴ、て めえは分かっている かどうか知 らねえ。
A Hollow mu tłumaczy, że Zangetsu został pochłonięty przez Hollowa i Hollow zyskał jego moce i teraz zostało tylko przejąć ciało Ichigo i żeby Hollow wszedł na powierzchnię i po prostu tam gnębił wszystkich ludzi, prawda?
俺 と残 月はも とも と一つなん だぜ。俺 の力が増大し、支配 権が俺 に 移り、残月は俺の一部になった。
Mówi po prostu, że, jest, że on też jest Zangetsu. Swoją drogą Hollow ma bardzo fajny głos, mi się podoba.
そ れだけ の話だ。
Jedna z moich ulubionych postaci, bym powiedział nawet w Bleachu.
そうか。それなら ここで 俺がてめえ を倒せば、残月のおっさ んはまた俺の霊力の 中心に戻って こられるってわけだ。
Teraz Ichigo powiedział, że zabije Hollowa i przejmie jego moce razem z Zangetsu i on będzie górą, bo to jego ciało.
無理だね。
<laughs> Hollow mówi, że to niemożliwe.
その前に俺がてめえを潰して、俺が王となる。
Powiedział, że twoje ciało będzie moje. Tak, zobaczymy, Hollow. Nie wiem, czy wiesz, ale ja nie dam tego zrobić, żebyś przejął Ichigo, więc postaram cię po prostu zabić.
楽しくや ろ うぜ。
Uuu, już to włączyłeś? Proszę bardzo, Hyper Mode to ja też.
見せて やれるのは一瞬だ。
Ja, ho, ho! No i co? Jestem za ciebie za szybki, ty. Biała maso... Cholera. No, ho, o! Cwania, Getsuga Tensho, wow! On też puścił, skubany. <laughs> Hichigo, tak zwany Hollow, czyli Hichigo, czyli biały.
本気で行くぜ。
Cholera, biały Ichigo. Kurde, no. Jep. Getsuga Tensho. Ho. O ty, skubańcu. Zaraz i tak zgi- zginiesz, chyba. Kurde, Getsugi mi tu puszcza. Nie, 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 cholera jasna. Kurna, dobry jest. Dobrze, że mnie złapał, a nie dźgał.
本気 で行くぜ。
Mam cię. Jest. To koniec, Hollow, przegrałeś. Tak, Getsuga Tensho i wygrałem. I od tej pory przejąłem moce Hollowa.
忘れんなよ。てめ えに隙があれば。
Napijmy się.
俺はいつでもてめえの頭蓋を
Mm. Ta skończ pitolić.
くぜ。
Hollow powiedział, że jeszcze powróci i się raz ode- nie raz odezwie do Ichiga.
悪いな、させねえよ。
A Ichigo powiedział, przepadnij, jesteś mój. O, o. No i przejśmy moce Hollowa, to czas przejść do treningu maski, tak. Ichigo walcząc z tą taką mniejszą dziewczynką Hirako będzie trenował yy, zakładanie maski, prawda, i używanie mocy Hollowa. No to co? Zaczniemy sobie tą walkę raczej. Mhm. Oj, chyba będę musiał iść potem już do łazienki, bo za dużo piję. O, o. Dobra, to czas zacząć tą walkę. Znaczy ten trening, walkę.
精神世界での
手に入れ
Oczywiście ja będę tą małą dziewczynką w różowym dresie i będę musiał po prostu pokonać Ichigo, który będzie miał banka i założy maskę.
ほんまや。し ゃあないから、うち らが 手取り 足 取り教えたることにしてん。
Tak.
ほんまこのアホ、物覚えが悪うて手焼いたわ。
Dobra, skończcie pitolić. Znaczy, mówić, przepraszam.
アホのくせに口だけは一丁前やったしね。
Ach, ta.
てめえら。
<laughs> Ichigo się zdenerwował, bo go obrazili. Że jest beznadziejny, a oni są lepsi w te klocki, tak, ale Ichigo dopiero zaczął Hirako, wiesz. O. Teraz ona założyła maskę praktycznie tak na boku i będzie go uczyć, a Ichigo jest w Bankaju
勝手 に滅びた得だって 言う てるやろ、ハゲ。
今のは解 いてなかったらヤバかったっつうの。
samym na początku.
やかましいわ。やばいところまでやんのが修行や。なめ てん や ったら やめてまえ。
No mówi, że nigdy tego nie opanujesz, jeżeli się nie postarasz, ta. A Ichigo, jak to? Znaczy, co, co, ty, co ty powiedziałaś? O to chodziło, bo teraz go znowu obraziła.
キャリサバイ。
Lubi obrażać ludzi ta mała dziewczynka. Jest trochę wkurzająca, ale dobrze walczy. Chodź Ichigo! O ty, uuu, szybka jestem. O kurde, Getsuga Tensho, no nie puszczaj Getsu... Kobietę bijesz, tym bardziej dziewczynę bijesz ty. Masz, a masz, a masz. Co, tylko tak dźgać umiem? Co to ma być? O ty, skubańcu. O! I, uwaga.
ハゲが。
Mam cię!
名前見と ると腹立つね。
O! I teraz masz. I laczkiem cię, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz! No, brzydki Ichigo. Laczkiem się bije takie małe dzieci jak ty. O! Znaczy takich chłop, niegrzecznych chłopców. O ty. O ty, skubańcu. Nie Getsugi, bez Getsugi mi tu. O, masz laczkiem i cyk, jeszcze coś takiego. Dobre ma ataki ta mała. No, o, o.
そこ にとんね
I co? I co? Zaraz zginiesz. Zakończymy to w jakiś fajny sposób, na przykład taki. Ranga S. Pokonałem cię. Uuu, maskę włączył, patrzcie. <laughs> I tak dostałeś Ichigo.
仮面出してからの初動が遅い言うてるやろ。一撃で決められたらしまいやぞ。
やっぱりそない簡単にはいかへんな。
<laughs> Hirako powiedział, że są tacy słodcy i Ichigo dość szybko wyłapuje to wszystko. No i teraz Grimmjow znowu pojawił się na ziemi, przysz-, przyszedł jako Arrancar znowu. I Ichigo po prostu zauważył, że Grimmjow wróci, po prostu chciał do niego ruszyć, ponieważ potrafi założyć maskę na jedenaście sekund i być silniejszy przez jedenaście sekund od Grimmjowa. Tak Ichigo lekkomyślnie poszedł i zaczął z nim walczyć. Niestety, jak sobie myślicie, wyszło to w odwrotny sposób niż Ichigo sobie myślał. Po prostu te jedenaście sekund minęło zbyt szybko niż Ichigo chciał. Zaczynamy tą walkę, zobaczymy tą katastrofę. <laughs>
俺らが出来の悪いイチゴ君を鍛えとる 中、また。
Ta, rewanż Ichigo versus Grimmjow.
宝玉の覚醒は
アランカルが現れたのを知っ
じゅうびょうちょ いしかほ
Ta, szósty espada znowu wrócił.
し ゃあねえだろ。俺はああいう時のために修行してたんだ。それに
I się skończyło. Nagry-, y, fu. Nie nagrywanie, tylko kola. Się kola skończyła niestety.
挽回かよ。
O.
それがどうした？
Ichigo mówi, znaczy Grimmjow mówi, Bankai znowu?
忘れたのか？
Już to było.
てめえはその 挽 回で俺に手 も足も 出 な か ったんだぜ。
Nie jesteś w stanie mnie pokonać w tej formie, bla bla bla.
そっちこそ 忘れ たのかよ。
No Ichigo mówi, szykuję coś dla ciebie specjalnego, potrafię coś więcej.
てめ えは挽回した俺の技 でその傷をつけられたんだぜ。
Nie tylko Bankai.
その程度が自慢か。じゃあてめえはここで死ぬしかねえな。
No to zaczynamy rewanż, prawda? I teraz, żeby pokonać Grimmjowa, będę musiał założyć maskę Hollowa, co nie jest zbyt łatwe, bo nie będzie mi dawał spokoju, będę musiał naładować trochę aury.
Can you survive? Ready?
O.
その調子だ。
Patrzcie, zaraz to udowodnię, że... Cholera jasna, co ty mnie bijesz? Czekajcie.
見せてやれるの は一瞬だ。
No nie tak, co ja robię.
本気で行くぜ。
No nie, chciałem założyć maskę, jak się zakładało maskę i teraz kurde główkować będę.
本気で行くぜ。
Nie to, cholera. I tak mu nic nie zrobię, będąc w samym Bankaju. No, patrzcie, nie traci życia. Nawet muszę założyć maskę, nie ma bata. Tak, Getsugo, Getsugami będę spamował i co to da? Spam. Kurde. Zapomniałem, że on Cero umie na, Sero umie na odległość puszcza-, puszczać. Czekajcie, jak się zakładało maskę? Cholera jasna, no.
本気で行くぜ。
Nie tak. No, nie wkurzaj mnie tu, nie spamuj tym sero, rozumiesz?
悪いな。
Jest! Kurde, jest, założyłem maskę, założyłem maskę teraz. Cholera jasna, co ja robię. Hu. A, a, Getsuga Tensho, spamujemy, spamujemy. Tak, jestem w formie Hollowa, to dużo Getsu Tensho używam. Ho, ho. Dobrze, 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 Ichigo, zaraz go pokonamy.
Kurde, maska mi się skończyła. Jeszcze raz, jedenaście sekund już minęło. Jeszcze raz założymy ją. Kurde. No ty szmaciarzu.
本気で行くぜ。
Nie tak, co ja robię? Przecież tak się nie zakładało. Cholera jasna, to walka będzie cięższa niż myślałem. Nie to! Kurde.
本気で行くぜ。
Nie to. Jezus, co ja robię? Sam się zastanawiam. O ty Grimmjow, co ty taki waleczny, co? Mam!
悪いな。
Jest!
説明してる暇はねえんだ。
Maska założona. No to teraz czas to zakończyć.
本気で行 くぜ。
Mam cię. No nie, no i po masce, niestety. Jeszcze raz. Giń.
悪いな。
Mam. O cholera, dostałem jeszcze z zero. Masz Getsuga Tensho, Getsuga Tensho, Getsuga, Getsuga. Łódź! To będzie jednak cięższe.
加減はできねえぜ。
Zaraz mi się... No i skończyła mi się maska, niestety. Czekajcie. Nadujemy jeszcze raz aurę. Właśnie to z tą maską jest kłopotliwe, że muszę ją łado- ładować.
悪いな。
Jeszcze raz. Ho!
説明してる暇 はねえんだ。
Warina, wybacz Grimmjow. Ho!
本気で行くぜ。
Kończymy. Cholera! Czemu go nie zapałem w locie? To miało się zakończyć, teraz to skończymy.
悪いな。
Jeszcze raz.
説明してる暇はねえんだ。
I... Ho! Ho! Spam, spam, spam.
本気で行くぜ。
Koniec. Wygrałem. Getsuga Tensho! I tyle. Pokonaliśmy go.
終わりだ、グリムジョー。
O. I w tym momencie miał to Ichigo zakończyć, kiedy maska mu się skończyła i koniec. No i Grimmjow się uśmiechnął i miał go zabić. No i zabił. Prawie. Prawie go zabił.
やれやれ。
Bo przyszedł Shinji i uratował Ichigo z jego lekkomyślności.
ほんま は死神の戦いに手出すん嫌や ねんけどな。
I on
しゃあない。
także założy maskę. Tak.
クソが。
Grimmjow się wkurzył i miał już uwolnić zabójcę, kiedy przyszedł Ulquiorra i go, proszę bardzo, zatrzymał i powiedział, że musi wracać do Hueco Mundo.
任務
Tak, Ulquiorra jest czwartym Espadą, a Grimmjow szósty, także Ulquiorra jest dużo silniejszy niż Grimmjow. No i Ulquiorra go ze sobą zabrał. Tak, wiem, Ulquiorra wygląda jak emo. No i mamy kolejną sagę odkrytą, prawda? Ale ta saga jest dalej związana z anime, ale mówiłem, że zrobimy film kinowy po tej sadze. Także po prostu weźmiemy ten film kinowy, ale to już w kolejnym odcinku. Także był z wami JadeitowyMistrz i w kolejnym odcinku zaczniemy sagę z filmu kinowego. To chyba będzie bodajże jedna walka, ta, tak mi się wydaje. No i co? Do kolejnych odcinków, bo w kolejnym odcinku zaczniemy walkę z filmu kinowego. Trzymajcie się, cześć, niech Ichigo będzie z wami. O, o! Co tu jeszcze było? Hmm, momencik.